Przepraszam, ale na chwilę muszę przerwać pogawędki przy stołach, ponieważ mamy coś jeszcze do zrobienia dzisiaj. Także ja raz jeszcze witam Państwa wszystkich na mniej oficjalnej części naszego spotkania. Powtórzę raz jeszcze to, co powiedziałem, ale to jest ze szczerego serca. Bardzo miło mi wszystkich Was tutaj widzieć w dużej grupie. Bardzo fajnie, że tyle znakomitych szpitali chciało z nami tutaj spędzić czas, także doceniamy to bardzo i naprawdę się cieszymy z tego tytułu. Naszą tradycją, którą kultywowaliśmy zanim nas pandemia niestety wybiła z tego rytmu, było wręczanie nagród dla szpitali, które w swoim sercu miały rozwijanie z siebie poprzez rozwijanie informatyki. Także te szpitale naprawdę są dla nas są najważniejsze, bo budujemy wspólnie waszą przyszłość i sukces. W tym roku mamy dwie główne kategorie. Są to, tak jak możecie zobaczyć na slajdach, ambasador innowacyjności i kompleksowa informatyzacja. Do tego dochodzą jeszcze dwie dodatkowe kategorie, o których już nie będę szczegółów mówił. Tu już Paweł wszystko powie, nie będę mu chleba zabierał, bo nie zaprosimy go następnym razem, a chyba wszyscy chcemy. Także. Więc tak, ambasador innowacyjności i kompleksowa informatyzacja. Co nowego od tego roku wprowadziliśmy? Będziemy to kontynuować. To nie my wymyślaliśmy, nie wybieraliśmy szpitali, które coś zrobiły ciekawego w ostatnim roku. To wy zgłaszaliście swoje pomysły, także pomysły wasze. Wszystko to zostało opisane na Conneccie. Ambasador innowacyjności i kompleksowa informatyzacja. I co więcej, głosowanie nie było gdzieś tam potajemne, nie robiła tego żadna sztuczna inteligencja. To wasi pracownicy, użytkownicy naszych systemów, którzy zarejestrowani są na systemie CGM Connect, głosowali na te projekty. No i teraz chcielibyśmy wręczyć nagrody projektom, które dostały najwięcej głosów od Państwa, więc oddaję w Twoje ręce. Szczegóły już u Ciebie.
Tak jest, dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, Ambasador Innowacyjności jest to nagroda za wdrożenie najbardziej innowacyjnych rozwiązań w placówce medycznej. Zgłoszone projekty to najbardziej nowatorskie obszaru rozwoju placówki medycznej przy wykorzystaniu różnych technologii. Nagrodę wręczy Michał Bakun, dyrektor pionu rozwoju oprogramowania w CompuGroup Medical Polska. Zapraszamy na scenę pana Michała. Proszę o wielkie brawa. Drodzy Państwo, w kategorii Ambasador Innowacyjności zostało zgłoszonych 5 projektów. Użytkownicy portalu CGM Connect najwięcej głosów oddali na następujące projekty według kolejności alfabetycznej. Narodowy Instytut Kardiologii imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego, Państwowy Instytut Badawczy w Warszawie i projekt Pilotaż sieci kardiologicznej. Uniwersytecki Dziecięcy Szpital Kliniczny imienia Ludwika Zamenhofa w Białymstoku i projekt Integracja z systemem CGM Clininet dwóch programów IC Pen oraz IC Solutions zapewniającej możliwość podpisywania zgód przez rodziców opiekunów dzieci oraz digitalizację dokumentacji papierowej oraz elektronicznej karty znieczulenia EKZ firmy Technika dla Zdrowia obsługujących blok operacyjny, a także Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie i projekt Wdrożenie systemu zarządzania ruchem pacjentów dostosowanego do potrzeb osób ze szczególnymi potrzebami na terenie przychodni specjalistycznej. A nagrodę otrzymuje Narodowy Instytut Kardiologii imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego, Państwowy Instytut Badawczy w Warszawie. Proszę o wielkie brawa! I drodzy Państwo, zapraszam na scenę dyrektora pana Pawła Wilskiego. Zapraszam bardzo serdecznie i proszę, żeby brawa nie milkły, dopóki pan dyrektor nie pojawi się na scenie. Czy uda mi się pana namówić na kilka słów do mikrofonu? Byłoby nam niezmiernie miło. Zapraszam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. To wielki zaszczyt dla Instytutu Kardiologii, a szczególnie dla naszego działu systemów informatycznych, bo to ich wytwór. Nasz dział wytwarzania oprogramowania, które w Instytucie istnieje od 12 lat, jest konkurencją dla rynku informatycznego, ale jak widać Państwa głosami zdobył nagrodę. Pewnie są tutaj też podmioty, które korzystają z systemu sieci kardiologicznej. Jest tych 1500 placówek w tej chwili już w Polsce, więc tym bardziej dziękuję za to wyróżnienie. Odbieram je jako pewną pochwałę dla zespołu, dla tego systemu, który został wytworzony i dla tej myśli innowacyjnej, która gdzieś w Instytucie nie tylko w zakresie klinicznym czy naukowym funkcjonuje, ale też jak widać w kwestiach informatycznych, ale mam nadzieję, że też w zakresie organizacyjnym jest to też widoczne w Instytucie Kardiologii. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Ciężkie to trochę.
Dziękujemy bardzo. Proszę pozostać z nami na scenie. Proszę pozostać z nami na scenie. Proszę nie uciekać nigdzie. Panie dyrektorze, proszę pozostać z nami. Tak jest. Drugą kategorią jest kompleksowa informatyzacja. W tej kategorii nagradzamy kompleksową informatyzację placówki medycznej, najbardziej zaawansowane i kompleksowe wdrożenie systemów IT w szpitalu. Nagrodę wręczy Rafał Włach, dyrektor sprzedaży w CompuGroup Medical Polska. Zapraszam na scenę i proszę o brawa. W kategorii kompleksowa informatyzacja zgłoszonych zostało 7 projektów. Użytkownicy portalu CGM Connect najwięcej głosów oddali na następujące projekty, znów w kolejności alfabetycznej. Centrum Onkologii imienia profesora Łukaszczyka w Bydgoszczy, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku oraz Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie. A nagrodę otrzymuje Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie. Proszę o wielkie brawa!
A na scenę zapraszamy pana Marcina Sułkiewicza. Panie Marcinie, zapraszamy serdecznie. Droga długa, więc i prosimy o długie brawa. Tak jest. Nie kończmy tej przyjemności. Wspaniale. Gratulujemy bardzo serdecznie. Poprosimy o kilka słów.
Tak, proszę Państwa, tak ciężka jak ciężka praca, którą trzeba robić, żeby ta informatyzacja przebiegała non-stop, cały czas. Ten proces się zaczął i nigdy się nie zakończy. I ja tu chciałem jeszcze na scenę poprosić pana Norberta Badowskiego, który był osobą, która zaczęła ten proces.
Raz jeszcze prosimy o brawa, drodzy Państwo.
Panie Norbercie, dziękuję za początek i pracujemy dalej.
Dziękujemy bardzo. Prosimy pozostać na scenie. Prosimy pozostać na scenie, oczywiście. Drodzy Państwo, to oczywiście nie są jednak wszystkie nagrody, które dzisiaj chcielibyśmy wręczyć. Po raz pierwszy w historii chcemy nagrodzić osobę, która ułatwia naszą codzienną pracę. SAP Ticketmaster to nagroda dla osoby, która umiejętnie zakłada zgłoszenia na portalu CGM Customer World, umożliwiając szybką obsługę. Nagrodę wręczy Bartosz Żyszkiewicz, dyrektor pionu wdrożeń i wsparcia w CompuGroup Medical Polska. Proszę o brawa. I drodzy Państwo, co ważne, w kategorii SAP Ticketmaster głosowali pracownicy pierwszej i drugiej linii wsparcia CGM. Najwięcej głosów otrzymali również według kolejności alfabetycznej. Pani Joanna Barlik-Duda, Centrum Onkologii imienia Franciszka Łukaszczyka w Bydgoszczy. Tak jest, brawa poprosimy. Warto, drodzy Państwo, nadmienić, że zgłoszenia pani Joanny wyróżniają się starannością i dokładnością, a także umiejętnością trafnego opisywania problemów i potrzeb. Kreatywność i profesjonalizm w każdym zgłoszeniu, tu także należą się brawa. Dużo głosów także otrzymał pan Michał Kucharski, Radomskie Centrum Onkologii imienia Bohaterów Radomskiego Czerwca 76. Tak jest. Michał to wysoka jakość przedstawionych informacji oraz umiejętność tworzenia wartościowych treści, terminowość udzielanych odpowiedzi i wyrozumiała współpraca z pracownikami CGM. Również proszę o brawa, tak jest. Trzecią osobą, która zgarnęła mnóstwo głosów, jest pani Aleksandra Śliwowska, Uniwersytecki Dziecięcy Szpital Kliniczny imienia Zamenhofa w Białymstoku. Tak, brawa teraz.
Aleksandra posiada imponującą zdolność do jasnego komunikowania problemów oraz przekazywania istotnych informacji. Opis zgłoszeń zawiera ścieżkę umożliwiającą odtworzenie problemu, jak również odpowiednie zrzuty ekranu oraz ewentualne nagrania ułatwiające analizę. Dla mnie brzmi to bardzo profesjonalne, więc proszę o profesjonalne brawa teraz. A nagrodę w tej kategorii otrzymuje pan Michał Kucharski, Radomskie Centrum Onkologii. Zapraszam bardzo serdecznie. Liczymy oczywiście na kilka słów do mikrofonu, jak najbardziej.
Cóż, chciałbym bardzo podziękować za nagrodę. No i życzyć dalszej współpracy, takiej jaka jest teraz między chyba wszystkimi placówkami, a CGM Polska. No i cóż, starajmy się wszyscy pomagać sobie nawzajem. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo, proszę z nami zostać. Drodzy Państwo, wzorem lat ubiegłych chcemy także wręczyć nagrody specjalne. Pierwszą z nich będzie tytuł Aktywny Szpital. Nagrodę wręczy Waldemar Grudzień, prezes zarządu CompuGroup Medical Polska. Proszę o brawa i zapraszamy na scenę. Drodzy Państwo, a nagrodę w tej kategorii, czyli w kategorii Aktywny Szpital, otrzymuje Pabianickie Centrum Medyczne za aktywne propagowanie nowoczesnych rozwiązań informatycznych w ochronie zdrowia, a na scenę zapraszamy prezesa doktora Witolda Olszewskiego. Zapraszam bardzo serdecznie.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w imieniu Pabianickiego Centrum Medycznego chciałem podziękować za to wyróżnienie. Nagrodę specjalną Aktywny Szpital. Szanowni Państwo, od 2009 roku, kiedy istnieje spółka, po przekształceniach współpracujemy z firmą CGM. Od półtora roku mam zaszczyt zasiadać w zarządzie, więc aktywnie działamy. W kwietniu tego roku mieliśmy przyjemność gościć również CGM w Pabianicach na jednej z Państwa konferencji. Cieszymy się, że ta współpraca jest na najwyższym poziomie. W ostatnich dniach otrzymaliśmy, Szanowni Państwo, akredytację po raz trzeci. Jednym z komponentów właśnie jest ten komponent informatyzacji. Pan prezes powiedział, że serce właśnie szpitala to też informatyzacja i też tak uważamy. Od tego zaczynamy, a na tym kończymy, więc cieszę się, że dzisiaj Praca moich wszystkich pracowników została doceniona i mam nadzieję, że dalsza współpraca przyniesie kolejne sukcesy. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i zabawy do białego rana. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, kolejną nagrodą specjalną jest wyróżnienie CGM Connect. Nagrodę tę przyznajemy za wieloletnią współpracę oraz kreatywne podejście do rozwoju rozwiązań oferowanych przez CGM Polska. Nagrodę wręczy również prezes Waldemar Grudzień. A nagrodę w tej kategorii, czyli wyróżnienie CGM Connect, otrzymuje Seweryn Kasprzyk z Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Opolu. Zapraszamy na scenę, panie Sewerynie. I jeszcze trochę, drodzy Państwo, prosimy o jeszcze dłuższe brawa. Tak jest. Bardzo prosimy o kilka słów.
Dziękuję bardzo, jest mi niezmiernie miło. Jestem po prostu mile zaskoczony, że takie dinozaury jak ja jeszcze mogą się na coś przydać. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy, moi drodzy. A teraz bardzo gorąco prosimy o wspólne zdjęcie. Jeżeli możemy mieć taką prośbę, zapraszamy serdecznie, drodzy Państwo. Tutaj zabierzemy takie statyw. I należą się jeszcze brawa. Tak jest, oto nagrodzeni podczas tej właśnie gali. Poprosimy jeszcze pana prezesa o kilka słów na zakończenie naszej gali.
Ja myślę, że bardzo gratulujemy wszyscy zwycięzcom konkursu, ale tak naprawdę zwycięzcami jesteście wszyscy. Wszyscy robicie świetną pracę razem z nami, także dziękujemy Państwu, jak również Państwu z drugiej strony. Dziękujemy bardzo i tyle z mojej strony.
Tak jest, dziękujemy bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Było coś dla ciała, było coś dla ducha, ale to jeszcze nie koniec, bo przed nami wyjątkowy koncert. O nim już za chwilę dajmy sobie dosłownie moment czasu na to, aby na spokojnie jeszcze w cichszej atmosferze móc wymienić kilka słów, pogratulować zwycięzcom. Wracamy do Państwa już za chwilę.